Do internetu trafiło ogrom kolejnych wycieków sezonu drugiego i znamy już wszystkie skiny karnetu bojowego, mamy zwiastun wyspy sezonu drugiego oraz nowego mityka, jaki tam trafi. Otrzymaliśmy cały opis nowego sezonu już dzisiaj z gry znika za patron, a wczoraj odbył się mini event na wyspie. Cześć wszystkim, z tej strony nie kto inny, Kod Miigao i witam was na odcinku ze zwiastunów sezonu drugiego. Zanim jednak do tego przejdziemy, to teraz na ekranie macie zwycięzcę tego ostatniego konkursu, a jeżeli dzisiaj chcecie wygrać prezent za 300 fałdolców, to zostawcie łapeczkę do góry i suba z dzwonem, bo ponad 50% z was tego nie robi i pamiętajcie o kodziku Kicia, tak jak te kozaki, i o komentarzu z nickiem. A więc tak widzowie, jak chyba każdy z was bardzo dobrze wie, dokładnie wczoraj o godzinie 21:30 w grze odbyło się długo wyczekiwane mini wydarzenie fabularne obecnego sezonu, które moim zdaniem było jednym z lepszych mini eventów, które odbyło się w tej grze. Tak jak zapowiadałem wam jeszcze przed tym eventem, było to wydarzenie, w którym gracze walczyli z demonami na wyspie, a to jak wyglądało całe wydarzenie oraz moja reakcja na jego przebieg jest dostępna na moim drugim kanale, czyli Migusie, a link do niego macie w opisie. Teraz widzowie, przejdźmy sobie do tematu kolejnego sezonu drugiego, bo jak jeszcze nie wiecie, startuje on w grze zarówno 6 dni od dzisiaj, a czym bliżej do jego startu w Fortnite, tym my gracze otrzymujemy coraz to więcej wycieków i zwiastunów na temat jego nowości. Ci, którzy oglądali mój wczorajszy odcinek na kanale, na pewno bardzo dobrze pamiętają, że do internetu w piątek o godzinie 20 został udostępniony cały zwiastun nowego karnetu bojowego sezonu drugiego i teraz w tle ponownie możecie go całego zobaczyć. Sam karnet, tak jak każdy inny, będzie zawierał dokładnie 8 skinów, z czego 7 z nich to skiny typowo z Fortnite'a, a tylko jeden skin jest ze współpracy i mowa tutaj o tym skinie na ekranie, a jest to skórka, która pochodzi z filmu o nazwie Mortal Kombat. Co ważne, kochani, sama współpraca, o której jest tutaj mowa, będzie największą współpracą, jaka zostanie wydana w kolejnym sezonie drugim i można się spodziewać, że poza nią otrzymamy jeszcze darmowe nagrody dla graczy oraz ogrom zmian na tej nowej wyspie. Z dotychczasowych wycieków wiemy, że poza tym skinem w karnecie otrzymamy jeszcze tego skina tutaj i jest to Skorpion również z tego samego filmu i możliwe nawet, że pojawi się jeszcze więcej skinów z Mortal Kombat, ale o tym dowiemy się, gdy będzie bliżej do jej wydania w grze. Druga nowość to nowe mityki i widzowie, wczoraj nie mówiłem wam, jakie one będą dokładnie, ale już dzisiaj wiemy i będą to dwa mityczne przedmioty, pierwszy od skina karnetu bojowego i będą to lodowe rękawice, a drugi od Skorpiona ze sklepu i ma być to ten hak widoczny na ekranie. Tak więc patrząc na te wszystkie nowości, które już znamy, spokojnie mogę powiedzieć, że będzie ich jeszcze więcej i spodziewajcie się tam nagród, ale to sami zobaczycie, lecz co ciekawe widzowie, poza tym mamy nawet opis nowego sezonu drugiego i zwiastun jego wyspy.
Na początku zaczniemy sobie od pierwszego zwiastuna wyspy, o którym poinformował nas leaker Hypex, bo tych informacji jest dość mało, a opis jest dużo ważniejszy i widzowie, wczoraj wraz z wydaniem skinów ze współpracy Awatara trafił też ich nowy zwiastun do internetu. Sam zwiastun macie widoczny na moim ekranie i widzowie, rzeczywiście przedstawia on miejsca na mapie, których obecnie nie ma, a żeby lepiej wam to zobrazować, spójrzcie sobie na te dwa zdjęcia tutaj i zobaczycie różnicę w obydwu zdjęciach na moim ekranie. Pamiętajcie, że na tym zwiastunie był komunikat, że filmik nie przedstawia rzeczywistych rzeczy w grze, więc nic z tego może nie trafić do gry, ale według leakerów mają pojawić się te zmiany i to dopiero zobaczymy, ale dużo rzeczy do siebie tutaj pasuje, a skoro macie zwiastun wyspy, przejdźmy do opisu sezonu drugiego. Cały ten temat podał nam przykładowo leaker Hypex na Twitterze, który napisał nam grafika karnetu bojowego sezonu drugiego bez znaku wodnego z nazwą nowego sezonu oraz dodatkowo jego opis, a dalej jak widzicie w poście jest dostępny właśnie ten opis. Możemy się tam dowiedzieć, Big Deal jest tutaj, aby rzucić rytm, a Midas przyjmuje wyjęty spod prawa styl życia, rozbijaj, chwytaj i uciekaj w rozdziale 6 sezonu drugiego bezprawia, który startuje już 21 lutego i w samym opisie są dwie ciekawe rzeczy. Jedna z pierwszych rzeczy to słowo chwytaj, które zostało użyte w tym miejscu tutaj i prawdopodobnie oznacza to, że do gry trafi jakiś przedmiot na zasadzie spiderek czy tam grapplera i co ciekawe, jakiś czas temu mówiłem wam, że taki przedmiot może trafić na wyspę sezonu drugiego. Tak więc spodziewajcie się, że jednym z nowych przedmiotów na mapie będzie jakiś nowy rodzaj grapplera, który pozwoli nam łatwiej przemieszczać się po tej nowej wyspie, lecz na teraz nie znamy jeszcze tego przedmiotu, więc tutaj nie jestem w stanie wam go pokazać. Druga, najważniejsza rzecz z tego opisu to o co będzie chodziło w nowym sezonie i tak jak wszyscy od ostatniego czasu zapowiadali, nowy sezon będzie sezonem napadów, w którym pojawią się sejfy, złodzieje i ogrom innych naprawdę kozackich rzeczy. Żeby to było mało widzowie, w samym opisie pojawiła się nawet informacja o Midasie i była tam wzmianka, że Midas przyjmuje wyjęty spod prawa styl życia, co może podpowiadać nam, że będzie to jedna z kluczowych postaci, jaka będzie w nowym sezonie drugim. Przeważnie skin, o którym pojawia się najwięcej wzmianek, jest bardzo ważną postacią w temacie fabuły, jaka toczy się w Fortnite, więc można się spodziewać, że będzie się coś działo z tym Midasem i mam nadzieję, że w nowym sezonie rozwinie się jakoś mocniej fabuła i w końcu będzie duży event. Następna informacja w temacie kolejnego sezonu drugiego ponownie dotyczy wyspy, ale tym razem mamy pewną nowość, jaka się na niej pojawi i widzowie, jak zapewne pamiętacie, przy wycieku pierwszego zwiastuna tego na moim ekranie mówiłem wam o tych furgonetkach tutaj. Jak się okazuje, rzeczywiście trafią one na wyspę Fortnite i będą one dla nas bardzo ważne, ponieważ po przyjęciu takiej furgonetki otrzymacie dodatkowe przedmioty do walki oraz ogrom złota do ekwipunku, a to jak to działa opisał nam dokładnie leaker Shina na Twitterze.
W jego poście możemy dowiedzieć się kilka szczegółów na temat furgonetek ze złotem w sezonie drugim, a dalej są szczegóły i w pierwszej kolejności dowiadujemy się, że otwieranie jego drzwi będzie odbywało się poprzez umieszczenie meltanitu na drzwiach z tyłu. Dalej dostajemy informację, że dopiero po kilku sekundach wybucha on i otwiera tylne drzwi tej furgonetki i co ciekawe, prawdopodobnie drzwi do sejfu czy tamtych skarbców również będziecie otwierać za pomocą tego samego przedmiotu, ponieważ były o tym informacje jakiś czas temu, więc zapewne sejfy również trzeba będzie wysadzić. Ostatnia informacja dotyczy tego, że po wybuchu otrzymacie dość sporo dodatkowych przedmiotów oraz złoto i mam nadzieję, że funkcja ta będzie działała naprawdę bardzo fajnie, bo może być jedną z lepszych, jaka zostanie wprowadzona do gry w nowym sezonie drugim, ale jak dokładnie będzie ona działała, zobaczymy zaraz po jego starcie. Jeżeli w internecie pojawiły się jeszcze jakieś zwiastuny kolejnego sezonu drugiego rozdziału szóstego, to będą one widoczne teraz na moim ekranie, a jeżeli nic się nie pojawiło, to widzowie niestety musimy sobie jeszcze poczekać, ale spokojnie, teraz przez najbliższe dni dosłownie codziennie będą pojawiały się tylko wycieki na temat nowego sezonu oraz właśnie tylko jego zwiastuny. Tak więc wyczekujcie nowych informacji, ale spokojnie kochani, bo mam dla was jeszcze jedną taką dodatkową informację. A na koniec, dla tych co oglądają filmy do samego końca, mam pewną dodatkową informację. Jak wiecie widzowie, w ostatnich dniach do gry został wprowadzony Zapatron, czyli legendarny przedmiot, który trafił kiedyś do gry na chwilę i potem został usunięty. Sam przedmiot został dodany do gry z okazji tego, że w grze jest dostępny tryb OG rozdziału pierwszego i to właśnie w tamtym trybie znajdziecie ten przedmiot i już teraz mogę wam powiedzieć, że jest on tak samo kozacki jak był podczas starego OG rozdziału pierwszego. Wspominam wam o tym tutaj, ponieważ tak samo jak ostatnim razem Zapatron trafił do gry tylko na chwilkę, ale na szczęście na trochę dłużej niż ostatnio, ponieważ jest on dostępny na cały ten weekend, lecz niestety widzowie już dzisiaj wieczorem zniknie on z wyspy. Tak więc jeżeli macie jeszcze okazję zagrać sobie tym przedmiotem, to nawet się nie zastanawiajcie i wbijajcie do OG trybu, a sam Zapatron jest dostępny z wszystkich zrzutów zaopatrzenia oraz przy okazji leci on czasami ze zwykłych skrzynek na wyspie. Na teraz są to wszystkie najważniejsze informacje w temacie nowego sezonu drugiego i eventu, a jeżeli chcecie kolejne odcinki w tych tematach, to zostawcie łapeczkę do góry i komentarz sezon drugi, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się taki odcinek, to dodatkowo każda osoba z takim komentarzem jak zawsze dostanie ode mnie serduszko. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!